No siemano przyjacielu, siemano kunisko. Tu drugie kunisko. No i co? No i gówno. I się zesrało. No nic, ale trzeba jakoś żyć. Słuchajcie, ta strona nie jest od stękania i narzekania. No ale cóż wam powiem. Kurwa, miło nie było. Łapy pocięte, poszyte, pośrubowane, płytki, różne pierdy. Wszystkie rurki, kurwa, z każdej strony ci wkładają i cię penetrują, czy chcesz, czy nie. Generalnie chujnia, nikomu nie polecam i do tego wszystko wiecie. No cała rodzina cierpi. Gówno straszne. No ale cóż robisz, no trzeba żyć i trzeba zapierdalać. No teraz mnie czeka, wiecie, kilkanaście dobrych tygodni rekonwalescencji. Także ino wiecie, możemy sobie ino powąchać. A? <laughs> Także wiecie, tak se będę przychodził, tak se będę rozmawiał. Także żyję, e, leczenie, siedzenie na dupie, spacerki, kawki, dużo przemyśleń przede mną. E, no trzeba żyć, trzeba żyć, łatwo nie jest. E, no gdyby nie rodzina, gdyby nie moja najukochańsza, to przejebane. No i właśnie to są te wnioski. Co ci ja powiedziałem, masz bazę w życiu? Co jest w życiu najważniejsze? Dom i rodzina. Dom i rodzina. To jest, chłopie, najważniejsze. Dzięki temu tutaj wszystko jakby, zobaczcie, funkcjonuje. Czeka mnie bardzo długa podróż teraz, bo naprawdę poważna operacja. I przyjdzie moment, że troszkę może więcej poopowiadam o tym wszystkim i jeszcze jest czas na przemyślenia, ale powiem wam tak, no nic przyjemnego, chujnia straszna. Dobrze, że tyle się stało, bo mogło być naprawdę źle. I do przodu, rozumiesz? Nie ma kurwa pierdalania. Teraz po prostu wiecie, nauczyć się sprawnie dupsko podcierać i codziennie coś robić, aż mi to cholerstwo, wiecie, i potem kurwa rehabilitacja i żeby do roboty iść. Ileż można. Ja chyba zacznę kurwa wiersze o kunach pisać, rozumiesz? Jakieś kurwa poematy. Zaczniemy pisać o kuniskach. O kunisku niebieskim i o kunisku pomarańczowym. Musisz po prostu być jak skała, no kurwa. Jak tylko wiesz, cię jakiś właśnie nie dojedzie choroba albo wypadek tak, że <laughs> a było blisko, to po prostu zawsze co dzień kurwa szukać rozwiązań. Przepraszam, że lecę tak z mięskiem. Wiecie dlaczego obcy, kojarzycie takie potworka obcy? Był tak przerażający, bo on kiedy rodził się z tego jaja, taka była historia, to on się dostosowywał do warunków planety, nie? Ty musisz być jak obcy, stary. Do takich warunków, jakie masz, takie narzędzia, jakie masz, to co się dzieje, dostosowujesz się i żyjesz. Ale wiecie, to co powiedziałem, baza jest najważniejsza, stary. Bez bazy nic byś nie miał, nic byś kurwa nie zrobił. Ludzie, którzy cię otaczają, rodzina, są chłopie wszystkim. No stary, to jaką robotę teraz robi moja za kilka osób i moja rodzina i ta pomoc i to wsparcie i mnóstwo ludzi. Ja kiedyś jeszcze powiem.
Ale trzeba się dostosowywać i uśmiechać, stary. No zobacz, słoneczko świeci, powietrze jest, żyję, oddycham. No chujowo mam to, no i tyle, no cóż mam, kurwa. Także elo, trzymajcie się, trzy dwa zero i po prostu lecimy z tym przekazem, kurwa, lecimy z tym życiem. Ja...
Kurwa, jaki to jest zapach, trochę miszonki, trochę miszonki, zobacz. Zobacz, daj mu miodu, Maciej, patrz. O, jakiś zimny, patrz, aż mu... O,
Teraz ino tak, morda pod rurę. Ugh.